Jaką Ty masz prowizję ze sprzedaży mentoringu za piętnaście tysięcy?
Wiesz co, no, jeżeli chodzi o y, takie widełki, to też e, wiadomo, y, myślę, że zaczynają, jeżeli jesteś sprzedawcą w takich high ticketach, e, prowizje to są na poziomie od dziesięciu do dwudziestu procent. E, W zależności jak się umówisz, to też jest kwestia na przykład, nie wiem, zapinam całą grupę, e, no to wiadomo, że mogę negocjować wyższy, no progi, tak?
Mhm.
Więc zawsze też do tego zachęcam, tak? Czyli masz produkt, nie wiem, za piętnaście dwadzieścia tysięcy, umów się ze swoim, jak to się mówi, high ticket closerem na to, że jeżeli zapina całą grupę, dajesz dwadzieścia procent, piętnaście procent, no to już jest jakby kwestia też tego, ile, wiadomo, przy produktach takich powiedzmy cyfrowych ta marża jest większa, tak? No bo wiadomo, to jest też powiedzmy twój czas, nie?
Mhm.
Przy produktach fizycznych też jest koszt wyprodukowania, transportu, przechowywania i tak dalej, więc wiadomo, że tamte marże są po prostu inne.
Tak. Więc jesteś w dobrej branży w tym momencie.
Więc tak naprawdę, słuchajcie, no sprzedaż high ticketów, produktów premium, tam zarabiamy najwięcej. No bo wyobraź sobie, tak, Ewcia, nawet niech to będzie ta najniższa, tam powiedzmy dziesięć procent, tak? Jeżeli sprzedajesz kurs komuś za pięćset złotych, no to masz z tego pięćdziesiąt, tak? Jeżeli sprzedajesz komuś, nie wiem, mentoring za piętnaście tysięcy, to po jednym telefonie po czterdziestu pięciu minutach masz tysiąc pięćset złotych. Ja to mówię przy najniższej, przy najniższej, przy powiedzmy dwudziestu procentach masz z tego trzy tysiące złotych. I możesz sobie siedzieć na tarasie, opalać nogi i sprzedawać po prostu produkty. <laughs>